To jest lektor Kanara! <laughs> Powiedział zdenerwowany Adam.
Budzisz się, otwierasz oczy, nie piękna żona, <laughs> tylko Grzesiek. Przerzuć mnie ten gnój tam, FYI.
<laughs> Tak, jak chodzisz, to tak.
Ten podcast rzeczywiście sięga dna. <laughs>
Co by było, gdyby? Poważne analizy abstrakcyjnych scenariuszy. Zapraszają Robert Karpowicz i Bartosz Gajda.
Dzień.
Dobry.
O, dzień dobry, uszanowanie.
<laughs> Dzień dobry. Dzień dobry.
Robert Karpowicz.
Bartek Gajda.
I poważne analizy abstrakcyjnych scenariuszy. <laughs>
Tak. <laughs> Można wiele powiedzieć o Bartku, ale jedno można powiedzieć o nim na pewno. To jest dobry człowiek, bo zawsze mówi dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Taki dobry człowiek, zawsze dzień dobry mówi.
No.
Będziemy sobie gdybali.
Tak, i to są gdybałki oczywiście od was, za co serdecznie dziękujemy niezmiennie, bo bez was właściwie tego podcastu by nie było.
Tak jest.
Wy podrzucacie, co by było gdyby, a my próbujemy rozwiązać te problemy światowe. Pierwsza gdybałka.
Od.
Dawid 1544
To 1500.
544.
No, to taka średnia.
Wiesz, już masz rower.
Chyba że to na umowę o dzieło.
<laughs> Za tydzień.
<laughs> O, no to już schyliłby się.
O, no to można by poszaleć. <laughs> A jak?
<laughs>
I Dawid zaproponował ciekawą, ciekawą rzecz. Co by było, gdyby każdy na całym świecie miał lektora?
Mhm. Tak. Uh-huh. Powiedział Robert.
<laughs> Zaśmiał się Bartosz.
Obaj prowadzący w swoich głowach teraz gorączkowo myślą nad następną kwestią.
Co? <laughs> Powiedział Robert.
<laughs> Jak idziesz do warzywniaka. Dzień dobry, poproszę 2 kilo ziemniaków, powiedziała Aneta, która szykowała się właśnie do obiadu. W jej głowie już widziała garnek, w którym gotują się te przepiękne, okrągłe ziemniaczki.
Na co pani Basia odpowiedziała: 4,90 za kilo!
Ile?
Odpowiedziała Aneta.
Dosyć skonsternowana, <laughs> gdyż miała przy sobie tylko 3,60, a wiedziała, że w domu czeka głodna rodzina.
Pani Basiu, zapisałaby mi pani na zeszyt. Powiedziała Aneta, nie będąc pewną odpowiedzi pani Basi. Na co pani Basia: a ile już na tym zeszycie tam będzie chciała mieć? Odpowiedziała pani Basia kulturalnie.
Starając się zachować powagę i nie chcąc dokuczać pani Anecie, która znana była z tego, że nie dysponuje dużą ilością gotówki.
Ale wiesz, ale najlepsze byłoby to, że ten lektor za nami by chodził cały czas, nie? Taki wiesz.
To poproszę tak, 1,5 kilo ziemniaków, kilo 700. <laughs>
Ale wiesz, budzisz się, otwierasz oczy, nie piękna żona, <laughs> tylko Grzesiek. No budzisz się. O, obudził się.
W jego głowie jeszcze pozostawał szum wczorajszego wieczoru. Gorączkowo szukał, gdzie jestem, z kim wczoraj byłem i jakie to miasto.
Nie spodziewał się, że w pubie wyda tak duże pieniądze.
Jednak po przemyśleniu utwierdził się, że było warto. <laughs>
Ale wyobraźmy sobie teraz te sytuacje takie życiowe, które są zawsze z nami, czyli <laughs> standardowy kanar w autobusie.
No. Kanar w autobusie.
<laughs> Najpierw wchodzi Grzesiek.
<laughs> To jest lektor Kanara! <laughs> Powiedział zdenerwowany Adam.
I takie wiesz, już kanar na pewno by wiedział, bo lektor zdradziłby tych wszystkich, którzy mówią, kuźwa, nie mam biletu. Powiedział Grzesiek.
<laughs> I z kabiny kierowca tego, kierowca Damian liczy, że Kanar nie wziął ze sobą alkomatu. <laughs>
I Damian jedzie, kieruje autobusem, a tu siedzi Grzesiek. Przesuń się, powiedział kierowca.
Jak jeździsz, debilu! Nie kryjąc zdenerwowania, skonstatował kierowca Daniel.
Jesteście nikczemni! Powiedział polityk opozycji.
<laughs> W głowie mając
Przepiękny byłby to świat. Ciekawe, czy lektora miałby lektor, który czyta <laughs> filmy.
O matko! To by się zrobił Matrix już.
Wiesz, Tomasz Knapik, nie? Czytał Tomasz Knapik. Powiedział Tomasz Knapik.
Ja to powiedziałem? Pomyślał Tomasz Knapik.
Kiedyś chyba opowiadaliśmy tę historię o tym, jak to Tomasz Knapik opowiadaliśmy? To nic. To już nie ma tematu. Kolejna gdybałka, tym razem od Scenę Hopę.
Tak jest. Scena Hope. Scene Hope.
Tak, są tacy, no też można tak, a ja bym wolał scenę Hopę.
Okej, bo to jest z Wałbrzycha, tak?
Dokładnie.
Mhm.
My tam nie używamy języków.
<laughs> Wałbrzyski mamy.
No, po prostu po wałbrzysku mówimy. No i scenę Hopę <laughs> ma taką propozycję, że co by było, gdyby ludzie pochodzący ze wsi używali takiej nowomiejskiej mowy, takiej korporacyjnej zapewne chodzi o to, i na odwrót.
Scena Hope. Tak. Tak. Mhm. Mhm. Okej. Że i wstajesz rano i idziesz wydoić krowę ASAP na przykład, nie?
<laughs> No tak. I wychodzi mleko sojowe.
<laughs> Tak.
Tak jest.
To karmisz krowę soją po prostu.
Tak jest. <laughs> Tak.
<laughs> Mleko sojowe jest wtedy.
I jakby to byłoby też fajne rzeczywiście, że rolnicy nie piliby parzochy, choć pewnie nie ma to kompletnie znaczenia, czy jaki zawód wykonujesz.
Mhm.
Tylko byłoby rzeczywiście latte na sojowym, nie? <laughs> Sojowe od krowy.
Oczywiście. Migdałowe.
<laughs> Co za głupota.
<laughs> No ale jak karmisz krowę soją cały czas, no to jakie mleko?
No tak, no to przecież, wiadomo.
Chyba nie krowskie.
No, a jakbyśmy ją karmili tylko ananasami?
To nie trzeba było słodzić podobno.
No, podobno, nie wiem, nie wiem, ale spróbuję.
Podobno! Sprawdzone info, kumpel mi mówił.
Zupełnie inne nazwy mieliby rolnicy wykonujący określone zadania, nie?
Okej, tak.
Wiesz, to byłby tam head of master, tam stodoła.
Czyli to...
<laughs>
Stodoła Headmaster.
Masterze stodoły!
CEO obory.
A ten, co ogarnia magazyn, to jest po prostu key account manager.
<laughs> Worker.
<laughs> Tak, po prostu worker.
A w drugą stronę?
I nie, bo jak młodego byś szykował, wiesz, do roboty.
No.
Przerzuć mnie ten gnój, FYI.
<laughs> Co to jest FYI?
For your information.
<laughs> Okay.
<laughs> Przerzuć mnie ten gnój tam, FYI.
Też pewnie jak taki rolnik planuje sobie dzień jutrzejszy bądź ten, to spisuje listę KPI-ów, tak?
Mhm. <laughs> Tak rano się budzi, tak.
I...
O, co ja mam dzisiaj w KPI-u?
O, <laughs> co ja mam podle...
<laughs> No, krowy.
<laughs> Cows,
<laughs> To jest ten. Świnie.
pigs. <laughs>
<laughs> Cows, pigs.
Ochrona świń, dbałość o interakcję z krowami. Później mam jeszcze <laughs> zebranie na polu <laughs> z bykiem.
Tak jest.
<laughs> Mam rozmowę.
No i dobra, no i tak. No i później Teamsy z kozami, nie?
<laughs> A, jeszcze mam interview z tą gęsią, bo chcę do nas dołączyć, do naszego zespołu.
<laughs> Oj, dobrze, <laughs> dobrze, że jest dzisiaj owocowy czwartek.
<laughs>
Nie będzie problemu, co świniom dać. Fajne. Dobra, tylko nie odwróciliśmy sytuacji, czyli co by było w mieście.
No to tak, w mieście to jest, nie chodzisz do barbera, tylko weź mnie tutaj to.
O pindol.
<laughs> Bo stara mi mówi, że już nie umie na mnie patrzeć. <laughs>
Dlaczego się spóźniłeś? Byłem się opindolić. Za to we wszystkich miastach byłoby zdecydowanie więcej Lamborghini, bo umówmy się, że jednak te traktory to Lamborghini robi.
Traktory, ale <laughs> jakie by musiały być duże parkingi na te traktory, nie?
<laughs> Traktorem by przyjeżdżali. No. Tak.
I wchodzisz do takiego biura na przykład, albo do Starbucksa, a tam taki ugnojone <laughs> z płota.
<laughs> W Wilcokach. Bardzo to by było fajne. Parzochę.
<laughs> Parzona, żużel mi zrób.
Tak.
<laughs>
Nie, to jest trochę stereotyp. To jest stereotyp, z którego nie należy się śmiać.
No ale to są... My się nie wyśmiewamy, tylko i gdybamy.
Gdybamy. Mhm.
I mam nadzieję, że kreatywnie rozwijamy. Nie?
Mhm.
Kolejna gdybałka od Cherry Boy 121.
Mhm. A, czyli tak zwany czereśniak.
<laughs>
<laughs> Pozdrawiam cię.
Na nazwisko ma Wiśniewski, ale ksywę ma Czereśniak. Także od Cherry Boya, tak, truskawka na torcie, te przysłowiowa. I wysłał nam propozycję gdybałki.
Mhm.
Co by było, gdyby ludzie na tydzień przed swoją śmiercią dowiadywali się, jakimi będą zwierzętami po śmierci i muszą się do tego przygotować.
Mhm. Okej. A, czyli taka reinkarnacja i wiesz, że za tydzień będziesz tam zwierzątkiem.
Zwierzątkiem jakimś.
Okej.
Mi pierwsze, co przyszło na myśl, to ile ludzi...
Mhm. Rabbit? <laughs> Co?
<laughs> Ty będziesz żabą, tak?
<laughs> A skąd wiesz?
O, nie wiem.
<laughs> Nie właśnie.
A to czy wtedy jak ja cię pocałuję, to zamienisz się w księżniczkę?
Nie kumam. <laughs>
<laughs> Przygotowuję się. No to skocz do żabki. <laughs> Ile ludzi by się kręciło wokół główien? <laughs>
Wychodzisz, idziesz do pracy.
Idziesz, a tam...
<laughs>
No niskich lotów żart, ale on musiał.
Niskich lotów, istotnie on się musiał pojawić. Bo już takie, wiesz, idziesz do pracy.
I
Proszę.
<laughs>
Musiał.
Jasuczka. I ile ludzi obwąchiwałoby sobie na dzień dobry tyłki. Cześć, cześć. Aha, dobra. <laughs> Czyli pan psem, tak, ja psem będę, no.
O, ten podcast rzeczywiście sięga dna. <laughs> Ale to jest absolutnie na wasze życzenie.
<laughs> Ale <laughs> popatrz, jak fajnie by to wyglądało, jakbyś szedł ulicą, a tam na parapetach by siedzieli.
Gołębie.
Ile ludzi by siedziało na parapecie, tak?
<laughs> Tak.
Dobry, dobry. <laughs>
Dobry.
Tak, jak chodzisz, to tak.
O, Pawłowski będzie gołębie, popatrz.
<laughs> A ja tylko zrobię takie.
Nie pomyślałbym. Taki dobry człowiek. <laughs>
Ciekawe, czy właśnie by była kara i nagroda, które by były kary, które zwierzęta, nie?
Zwierzęta? No, a jakim byś nie chciał być?
Jakim bym nie chciał być?
Mhm.
Jakimś takim...
Szczurem. Nie? No, paskudnie trochę.
<laughs>
Z drugiej strony zawsze coś jest do zjedzenia.
No właśnie, nie?
<laughs> Cokolwiek. <laughs>
W sumie ja już jestem. Ja to wszystko zjem. <laughs> U mnie wpada jak do zsypu.
No.
<laughs>
A jakieś zwierzę leśne?
Leśny.
Taki, wiesz, typu sarna dzik?
Sarna. Ciekawe, kim był Daniel.
<laughs> Jaki Daniel? Ha, Daniel, dobra.
Już to mam. I teraz wyobraźmy sobie taką sytuację, bo to jednak, wiesz, musisz się do tego przygotować, masz tylko tydzień, więc no z jednej strony spoko, nie?
Tak.
Bo już wiesz, jakby to jest twój ostatni tydzień i masz zajęcie, konkretny trening do bycia jakimś zwierzęciem.
Mhm. Tak. Tak.
I jakby trenowali ci, którzy mają być na przykład ptakami.
Okej, że na Ikara, nie? Że
No, <laughs> mogliby szybciej trafić, nie? Tam. <laughs> Nie, to nie byłby tydzień.
<laughs> Jeden dzień.
Ile masz jeszcze? 4 dni, ale wiesz co, spróbuję.
<laughs> To ja bym postawił na siedzenie w gnieździe.
<laughs> Wysiadywanie jaj.
<laughs>
Zjemy może jajecznicę. Nie, ojciec siedzi. <laughs> Albo jak na przykład miałbyś być krową,
Mhm. No.
to jakbyś ćwiczył?
No co, na polu, tylko głupio w deszcz, nie?
No trochę tak, no trochę tak.
<laughs> Taki, ale jedziesz sobie, popatrz, jedziesz drogą przez Polskę, patrzysz, a tam ludzie na czworakach. Krowy, no.
<laughs>
<laughs> Siema krowy, jak się bawicie?
Popatrz, Wiśniewski, porządny człowiek, a jednak będzie z niego krowa, no. <laughs> Ale będziemy go odwiedzać.
Mówiłem ci.
Ale jeszcze wiesz, jeszcze fajnie, gdybyśmy wiedzieli, że ta reinkarnacja to jest on, nie?
Mówiłem. A. <clears throat> Że wiesz, że to był ktoś...
Tak. No Wiśniewski spod czwórki, nie? <laughs>
<laughs> Albo ten Michał, że krowa z taką czerwoną czupryną. <laughs>
Tak. Jakieś znaki szczególne by były, nie? Tatuaże by zostawały.
Okej, no.
<laughs> Na szczurze.
Keine Grenzen.
Gdybałka od Przemysława 141.
Mhm.
Jóźwiaka, Przemysława Jóźwiaka 141. 4. I Przemysław mówi, no, to już gdybaliśmy, że co by było, gdyby babcie nie umiały gotować.
Tak.
Oj, to świat byłby fatalny.
<laughs>
A co by było, gdyby dziadkowie nie byli dziadkami?
Okej. Oho.
Mhm.
Co robią dziadkowie? Dziadkowie zabierają na spacery, na plac zabaw, nie?
Mhm.
To by wszyscy siedzieli w domu, bo...
Tak, odbierają mi dzieci z przedszkola.
Tak? Dziadkowie? Okej, spoko.
No.
A za co ci odbierają?
<laughs> Mam nadzieję, że nie za pieniądze, bo nie wypłacę się do końca życia. <laughs>
Czytają bajki.
No.
To by nie czytali. Trudne. <laughs> Dziadku, poczytasz mi? Nie.
Dlaczego? Bo nie jestem dziadkiem.
Nie, <laughs> nie chce mi się, stary, no. Ja mam 65 lat, wychowałem już twoich rodziców, więc daj mi spokój.
No, to nie rozwiniemy tego.
Bo ja na przykład kiedyś z dziadkiem swoich dzieci posiedziałem tak fest. <laughs>
<laughs> Mnie się też zdarza.
Skumplowałem się.
Jak przychodzą święta, ja bardzo lubię dziadka moich dzieci.
Aha. O. <laughs>
Posiedzimy, pogadamy.
Tak jest.
Karpia zjemy.
<laughs> Jecie karpia na Wigilię?
O, kochany.
O, to zawsze ktoś z rodziny?
Uwielbiamy. Można. Nie ma zakazu.
Dziękujemy Państwu bardzo serdecznie za te kilka chwil spędzonych razem.
Mhm.
Mam nadzieję, że spotkamy się w następnym odcinku.
Polecamy się na przyszłość. Po odcinku podcastu Co by było gdyby.
A...
Co by było, gdyby?
Wszystkie odcinki znajdziesz na YouTube, Player Radio ZET.pl oraz w najpopularniejszych aplikacjach podcastowych.